Witam serdecznie. Dawno mnie nie było, ale wracam do Was ponownie. Dziś mam dla Was coś ciekawego. Nie jest to żadna nowość, gdyż jest to obudowa do telefonu iPhone Model 4 4S firmy Griffin. Jest to dość stary model, ale firma Griffin produkuje też obudowy do nowych modeli iPhone'ów, iPadów, także cały czas jest na rynku. Dobra, wracam, nie będę się rozciągał, wracam do opisu. Przed Wami telefon iPhone 4S w obudowie firmy Griffin. Jak sami widzicie, obudowa wykonana jest z silikonu i wewnątrz z jakiegoś materiału polimerowego. Zaraz Wam pokażę, jak ją szybko można zdjąć. Zewnętrzna warstwa jest silikonowa, odporna na wstrząsy. Wewnątrz znajduje się plastikowa obudowa, w której ukryty jest telefon. Otwiera się ją w bardzo prosty sposób. Składa się ona z dwóch części. Front, jak sami widzicie, posiada szybkę. Szybka już jest delikatnie nadgryziona zębem czasu, ale cały czas spełnia swoje zadanie. Tył telefonu to obudowa wraz z takimi gąbkami wewnętrznymi. Jak mówi producent i jak sam sprawdziłem, jest bardzo odporna. Wiele razy telefon mi upadł, wypadł z kieszeni, upadł na beton, asfalt, twarde podłoża i nic mu się nie stało. Ja mam tą obudowę grubo ponad 3 lata i jestem z niej bardzo, ale to bardzo zadowolony. Jedna rzecz, której Wam nie pokażę, a która przychodzi wraz z tą obudową, to tylny klips, który był nieudany z tego względu, że telefon bardzo łatwo się odczepiał od tego klipsu. Ten klips w sumie bardzo szybko się popsuł i przestałem go używać, ale obudowę do tej pory używam, jestem z niej super zadowolony. O czym musicie wiedzieć? Każdy ze slotów, typu na przykład kamera, jest osobno zamykany. Z góry slot na wejście na słuchawkowe tak samo. Dół posiada małe dziurki. Tutaj na głośniczek.
Jedna ważna rzecz, to nie jest obudowa wodoodporna. Oczywiście, jeżeli pada trochę deszczu, spadnie na nią, nic się z telefonem nie dzieje, ale gdy telefon wpadłby do na przykład wody, ta obudowa posiada tyle szpar i dziurek. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, nawet tutaj z przodu na wysokości głośnika są dziureczki, także on zdecydowanie się zaleje. Myślę, że nie powinien on spełniać funkcji, nie spełnia on funkcji żadnej wodoodpornej, ale bardzo dobrze spełnia funkcję odporną na uderzenia. Według firmy spełnia ona wymogi bezpieczeństwa Departamentu Ochrony USA oraz angielskie DIFSTAN 0035. Powiem Wam szczerze, używam tego telefonu już od długiego czasu. W tym czasie miałem parę nowszych telefonów, do których nie kupiłem tej obudowy i już ich nie mam. <laughs> iPhone 4S dalej działa dzięki tej obudowie. Super trzyma się w ręce. Przyciski wszystkie działają tak, jak powinny. Z boku nawet jest slocik, zobaczcie, na przyciszanie, na wibrację. Można zmienić bardzo łatwo. Podgłaszanie, przyciszanie, wszystko działa tak, jak powinno. Miękko, fajnie, trzyma się w dłoni. Jest to zdecydowanie najlepsza obudowa, jaką do tej pory miałem. Także polecam ją serdecznie. Na stronach internetowych można ją znaleźć do iPhone'a 4 4S w granicach 100 zł. Także nie jest taki wielki wydatek, a zdecydowanie ochroni ekranik i telefon przed zniszczeniem. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę o umieszczenie je pod filmem. Już niedługo przyjdzie do mnie nowy nożyk, który Wam zaprezentuję. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pozdrawiam serdecznie, polecam subskrypcję kanału. Dziękuję, cześć.